siedemset czternaście, wzywana przez Beyhan Gulperi schodzi na dół. Tuż za nią idzie jej mąż. Nie masz już nawet honoru. Stałaś się gorsza niż twoja matka, grzmi Beyhan. Przyszłaś aż tutaj ze swojego rodzinnego miasta, by szargać nasz honor. Nie zrobiłam nic, by splamić nasz honor, ciociu, odpowiada wróżka. Nic, doprawdy? A ta historia z fałszywym małżeństwem? Patrzcie ją, bezwstydnica ma czelność żartować z nas. Przez ciebie pochowałam męża i syna. Mój drugi syn gnije w więzieniu, a ty jeszcze mówisz, że nic nie zrobiłaś. Niech Bóg cię ukarze. Wzburzona Beyhan chwyta się za pierś i po chwili upada na podłogę. Akcja przenosi się do celi, którą właśnie opuściła Meltem. Myślałyśmy, że umiera, ale los uśmiechnął się do niej, mówi jedna z kobiet. Uratowała się od tortur Cewier, stwierdza druga. Liderka podnosi się ze swojej pryczy i oznajmia, tak tylko wam się wydaje. Ta lalka od niczego się nie uratowała. Mam przyjaciółkę w więzieniu, do którego została przeniesiona. Byłyśmy w tej samej celi w Siwa. Od razu ją powiadomiłam i teraz niecierpliwie na nią czeka. Dokończy moją pracę. Naprawdę chciałabym zobaczyć jej twarz, kiedy Kakili powie jej, że ją pozdrawiam. Cewier pociąga kilka łyków wody z butelki. Naraz na jej twarzy pojawia się grymas bólu, przewraca się i zwija w konwulsjach bólu. Akcja przenosi się do domu Narin. Małżonkowie rozstawiają naczynia na stole. Kemal odbiera telefon od Hakana. Mam dla ciebie bardzo ważną wiadomość, oznajmia pomocnik. Kiedy przewozili ją do innego więzienia, samochód miał wypadek i Meltem uciekła. Na twarzy Kemała pojawia się przerażenie. Co się stało, pyta zaniepokojona Narin. Meltem uciekła, pada odpowiedź. Akcja przenosi się do szpitala. Emir wychodzi z gabinetu lekarza.
Co powiedział doktor, pyta pełna niepokoju Gulperi. Co się stało mojej cioci? Miała atak serca, odpowiada syn Kawajden. Atak serca? Przecież była zdrowa. Jak to możliwe? Wyzdrowieje, prawda? Lekarz wkrótce nam powie. Mężczyzna chce zadzwonić do Savasa, ale w tym samym momencie ten pojawia się obok niego. Co jej zrobiłeś, pyta syn Beyhan. Co zrobiłeś mojej mamie, że trafiła do szpitala? Emir chwyta rywala za płaszcz, gotowy do walki z nim, ale rezygnuje, gdy na korytarzu pojawia się lekarz. Gdybyście przyjechali chwilę później, mogliśmy ją stracić, oznajmia doktor. Na szczęście pacjentka przybyła na czas. W jakim stanie jest teraz, pyta Emir. Jej życiu nie zagraża niebezpieczeństwo, ale musimy dokonać pewnych ustaleń i wtedy będziemy wiedzieć więcej. Możemy ją zobaczyć, pyta Gulperi. Podaliśmy jej środek nasenny i teraz śpi. Zobaczycie ją, kiedy się obudzi. Yildiz jest w pokoju Munever. Pomaga jej się napić. Ciężko mi widzieć cię taką, oznajmia opiekunka. Chciałabym, żebyś wyzdrowiała, ale wtedy mnie zdradzisz, wiem to. Wyczerpała mi się bateria w telefonie, pójdę po ładowarkę. Kobieta opuszcza pokój. Yildiz odzywa się słabym głosem Munever. Jest wspólniczką. Meltem. Zdrajczyni. Tymczasem Kemal wzywa do salonu wszystkich domowników i informuje ich, że Meltem uciekła z więzienia. Jestem skończona, mówi w myślach Yildiz. Zmusi mnie, żebym skrzywdziła panią Munever. Jeśli tego nie zrobię, będzie mi grozić. Akcja przenosi się do opuszczonego magazynu, w którym ukrywa się Meltem. Do pomieszczenia wchodzi mężczyzna i podaje jej torbę. Czy wszystko przygotowałeś, pyta siostra Merta.
Od razu, jak tylko prawnik do mnie zadzwonił. Wszystko jest tutaj, pani Meltem. Przyszły wieści z więzienia. Trucizna zadziałała. Cewier przeszła prawdziwe tortury. Następuje retrospekcja. Okazuje się, że to Meltem dolała truciznę do wody liderki celi. Akcja wraca do teraźniejszości. Wszyscy, którzy mnie poniżali, będą wić się z bólu i wymiotować krwią, mówi Meltem z szaleństwem w oczach. Teraz twoja kolej, Kemalu. Ty i twoja żona drogo zapłacicie za to, co mi zrobiliście. Co teraz zrobimy, pani Meltem, pyta mężczyzna. Zajrzymy do rezydencji. Zrobisz to, co ci powiem. Akcja przenosi się do domu Kemała. Yildiz ponownie jest w pokoju Munever. Nagle rozbrzmiewa dzwonek jej komórki. To na pewno ona, mówi, widząc na ekranie nieznany numer. To się nie skończy. Będzie dzwonić, dopóki nie doprowadzi mnie do szaleństwa. Opiekunka odbiera połączenie. Co jest, Yildiz, pyta siostra Merta. Czy bardzo się za mną stęskniłaś, że tak szybko odebrałaś? Wszyscy w rezydencji wiedzą o twojej sytuacji i wszyscy się boją, oznajmia Yildiz. Ogłoszono stan wyjątkowy. To jeszcze nic, dopiero zaczynam. Bądź bardziej ostrożna niż zwykle i miej telefon przy sobie. Poproszę cię o coś. Nie pani Meltem. Będę skończona, jeśli i mnie złapią. Co to teraz znaczy? Wiesz, że mam rodzinę, o którą muszę się martwić. Co zrobię, jeśli trafię do więzienia? A co jeśli i ciebie zniszczę, kiedy zniszczę wszystkich w rezydencji? Albo zrobisz to, co ci powiem, albo zniszczę cię wraz z nimi. Akcja przenosi się do szpitala. Emir i Savas równocześnie odbierają telefony. To wspaniała wiadomość, mówi syn Kawajden do słuchawki.
Wygraliśmy przetarg, dzięki twojemu ostatniemu ruchowi, panie Emirze, oznajmia mężczyzna po drugiej stronie. Kamera robi zbliżenie na Savasa. Jak to możliwe, pyta zdumiony syn Beyhan. Zostaliśmy zaskoczeni, odpowiada jego rozmówca. Obniżyli cenę bardziej niż się spodziewaliśmy i przegraliśmy przetarg. Wściekły Savas podchodzi do Emira i staje z nim oko w oko. Dołącza do nich Baran. Bracie, potrzebujesz czegoś, pyta podwładny. Nie, możesz iść, odpowiada Savas. I tak jest tutaj za dużo ludzi. Będziesz musiał trochę więcej wycierpieć, bo nie zostawiam niedokończonych spraw, oświadcza Emir. Nie daj się zwieść. Nie jesteś tu dla mojej mamy, tylko z powodu kogoś innego, przy kim musisz zostać. W tym momencie z sali wychodzi Gulperi. Ona myśli, że jest jedyną rodziną pani Beyhan i jest jej przykro. Zrobi dla niej wszystko, co może. A ja jestem tutaj dla mojej żony, zgadza się. Emir i Gulperi odchodzą.